Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Jezus mówi o sobie, że jest dobrym pasterzem, takim, któremu zależy na owcach, a jednocześnie ostrzega przed tymi, którym na owcach nie zależy. Przed tymi, dla których piecza nad nimi jest tylko pracą, dziś taką, za jakiś czas inną. Jeśli pamiętamy, że tymi owcami są wierzący w Chrystusa, brzmi mocno. I chyba każdy, kto czuje się w Kościele pasterzem, duszpasterzem, powinien szczerze zapytać samego siebie o swoje motywacje. Ale i my wszyscy, nie poczuwający się do bycia pasterzami, też powinniśmy zapytać o nasz stosunek do bliźnich. Kim dla mnie są? Braćmi i siostrami, dziećmi tego samego niebieskiego Ojca, czy służącymi, mającymi dbać o moje dobre samopoczucie? A może pionkami na szachownicy, które można wedle uznania przestawić, a w razie potrzeby też poświęcić? Słowem, czy mi zależy na bliźnich, czy na gratyfikacji, jaką mi daje życie obok nich?